Zobaczcie, widzowie, mam dla was ser. Taki piękny, taki ładny, bardzo błyszczący, smakowity. Wy możecie sobie kliknąć łapeczkę w górę, a ja kliknę ten ser. Dawajcie wszyscy razem zobaczymy, ile osób teraz mnie słyszy, ile osób jest aktywnych. Ja klikam ser, a wy klikacie łapeczkę. Za trzy, dwa, jeden teraz i kliknąłem. Otworzyło się, zobaczcie, możemy wejść do środka, gdzie jest więcej serów, mnóstwo serów. A, co jest to? Nie, szczura zgoni! Co to było? Ale wow, się przestraszyłem, przepraszam, ale tutaj jesteśmy, gdzie mieszka sobie szczur, a on nas może ścigać, więc musimy bardzo uważać. A tutaj podobno są dwa szczury, nie jeden, tylko dwa, tak słyszałem, zaraz zobaczymy, to sprawdzimy. Tutaj mamy jakiś ser Extra Life, czyli dodatkowe życie za robuxy. Ja niby taki mam już, pokazuje mi. Dobra, idziemy, sprawdźmy, to jest taki Extra Life w razie W, gdyby ten szczur mnie dopadł. Szybko musimy zobaczyć tutaj zagadki, zbierać i patrzeć. O, tam jest ser, tylko tego nie mogę otworzyć. O nie, a, szczur biegnie! Zostaw mnie! <laughs> Uciekamy szybko, szybko. W nogi. Potrzebujemy poszukać innych serów chyba. Zebrać musimy ich około sześciu. O, mam ser pierwszy znaleziony. Dobra, jest pierwszy ser. Jeden z dziewięciu. Wow, ej, czy to nie było kiedyś mniej? Teraz jest dziewięć serów do ser zebrania? Serio? Ja, mamy dopiero, od ktoś tu biegnie. Nie jestem sam. O, dobra, uciekam. O nie, nie, o tu jest gdzieś, o tu jest gdzieś, o tu gdzieś jest. Słyszałem jego dźwięk, on tak się śmieje bardzo groźnie. Tutaj nie widziałem sera, dobra, cofamy się. Szukamy wszystkich serów. Dziewięć musimy znaleźć, żeby nas tylko nie dopadł ten wielki szczur. Mam drugi ser, mam drugi ser. Świetnie, wziąłem go. Mamy już dwa z dziewięciu. A wy możecie kliknąć subskrybera teraz, zanim on tutaj przybiegnie. To kliknijcie subika, bo on gdzieś biegnie z lewej albo z prawej. Macie teraz czas na kliknięcie subskrybera z dzwoneczkiem, zanim on mnie dopadnie. To cokolwiek by się nie stało, subskrybujcie. O, biegnie gdzieś, biegnie, widziałem. E, czekaj. On tu gdzieś jest za ścianą. Musimy bardzo uważać, aby nas nie dopadł. Chyba jest w tym kierunku. Czekajcie, patrzę. Dobra, na lewy nie ma go. Idziemy dalej. On jest bardzo blisko, jest, ściga mnie, tylko mnie, zostaw mnie! A! Nie, bierz kogoś innego, mam czerwony ekran, zaraz mnie dopadnie, zje mnie, zaraz ten szczur mnie zje. Uciekam, uciekamy. Szybko, przez to, przez to, przez to. I jest. Nie przejdzie. Ha, bo jest za duży, a ja jestem mały. I co, i co, i co, szczurku? Ja znowu biegnie, znowu mnie zobaczył. O, czekaj. <laughs> Jak on ściga. Dobra, szybko, skoro on pobiegł na prawo, to my biegniemy teraz tutaj, szukamy seru. O, coś się świeci. Mamy, nie, tu trzeba znaleźć klucz, który jest zielony, więc sprawdzajmy, szukajmy tylko, żeby nas nie dopadł. Bardzo uważajmy. Okej, tu biegnie jakaś dziewczyna, to jest czerwone, tego nie, do tego nie wejdziemy. O nie, on gdzieś biegnie, gdzieś biegnie. Dużo widzów mi pisało, że podobno tutaj są dwie, a dwa szczury, dwa różne szczury, które ścigają. O, safe zone, do tego nie wejdzie, jesteśmy tutaj bezpieczni. Że dwa szczury potrafią się pojawić, ale na razie widzę tylko jednego, żeby mi ich drugi gdzieś nie wyskoczył. Dobra, potrzebujemy znaleźć serka. Nie widzę go. O, a, widzę szczura, zostaw mnie! Nie, zaraz mnie dopadnie, jest bardzo blisko mnie, jak mnie ściga! Wo, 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 zjemie, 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 ma problem, ma problem, ma problem, ma problem. O, uciekłem, uciekłem.
Ale on szybko biega, ten szczur. Jest bardzo gigantyczny w porównaniu do mnie, on może mnie całego zjeść. Bądźmy ostrożni, dobra, biegnijmy tutaj po lewej. O, mam dwa z dziewięciu tych serek, ale dlaczego nie mogę znaleźć trzeciego? Mega dziwne. Gdzie jest trzeci ser? Halo? Gdzie jest trzeci ser? Tutaj? Nie, tutaj nie ma. Pójść bardzo na lewo! Nie, nie, mama! Walnij mnie! Uuu, uciekam, uciekam, zaraz mnie zje całego w szamie mnie. Czemu mnie tylko goni? Niech innych goni, a nie tylko mnie. Zostaw mnie, szczuru, no! Nie, bo zaraz będzie... Ej, bierz tą dziewczynę, nie mnie! Bierz tego chłopaka, bierz tego chłopaka! Chłopaka, nie mnie! Zostaw ty wielgaśny szczuru, co mnie ściga? Wow, extra life pomogło mi! O nie, o nie, o nie, zaraz spadę, zaraz spadę. Dodatkowy ser dał mi życie. O, o, ale on cały czas biegnął za mną i nawet nie zważał na innych graczy. Co za dziwny szczur. Ja nie mogę znaleźć trzeciego seru przez tego, przez niego. Dobra, tu byliśmy. Musimy pójść bardziej na lewą stronę, ale on tam mega sprawdza, mega biega. Czekaj, słyszę go tam gdzieś w oddali. O, zjadł kogoś, widziałem, ten szczur kogoś zjadł tam w środku. Lol. Ej, tutaj stoimy z dziewczyną, ja widzę, o, siema, z, z dziewczynami, uu. <laughs> Z dziewczynami teraz będę biegał, nie, zjadł dziewczynę! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No gdzie jest trzeci ser? No nie mogę znaleźć trzeciego seru. Ej, może tutaj będzie serek, serek. Znajdę, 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 znajdę. Nie, nie ma tutaj, no. Gdzie jest trzeci ser? Musimy pójść bardziej na lewą, tylko ten szczur mega to ochrania. Mega jest zawzięty. A gdzieś powinien się znajdować tutaj. Czekaj, nie, tutaj nie ma serka. Idziemy z tej strony. Ja tu jeden już zebrałem. I on w tych okolicach tu biega, o, czyli on chroni sera, którego mi brakuje ewidentnie, albo chociaż kluczu, jakbym klucz znalazł. O, czekaj, tutaj nie byłem, chyba tutaj nie byłem. Biegniemy, nie byłem tutaj, nie było mnie tutaj, tak, mamy ser znaleziony, woo! Yeah! Tu właśnie on chronił. I mamy też klucz, gdzie wejdziemy sobie. Wspinamy się jeszcze do góry. Co to za tajne pomieszczenie? Ej, tutaj mnie nie było. Co jest grane? Co ja tutaj odkryłem? Czy jakiś był update? <gasps> Wow! Ej, wcześniej tego nie było! Ja tu kiedyś uciekałem, ale mamy ser dodatkowy i normalnie drzwi niebieskie, ale niestety kluczu niebieskiego nie posiadam, więc musimy znaleźć niebieski klucz, ja mam tylko zielony. Okej, tutaj pójdzie, przyjdziemy tutaj z powrotem, oglądajcie dalej. Idziemy teraz tędy i co tutaj będzie, co tutaj będzie? Potrzebujemy klucz szary. Mogę to przeskoczyć? Uwaga. Ua, nie, nie przeskoczyłem, wpadłem na dół, mamma mia. Dobra, chodźmy teraz do drzwi, gdzie potrzeba kluczu zielone. Przechodzimy, okej. Mamy otwarte przejście, przechodzimy dalej. I przeniosło nas gdzie? Teraz pytanie, uwaga. Gdzie będziemy? I jesteśmy, o, o, w jakimś pomieszczeniu. Musimy odgadnąć ten kod. Mamy dwa, cztery, osiem, trzy. O, klikamy. dwa, cztery, osiem i trzy. Enter. O, nie, nie, co jest? <laughs> Kto to jest Tesco tutaj?
Ej, kod jest nieprawidłowy. To jak tutaj mamy? Czekaj, czwórka, cztery, dwa, osiem, trzy. Uwaga. I... No nie, zły kod, co jest grane? Jak go odgadnąć, widzowie? Ej, wbijcie tyle, widzowie, łapek, zobaczymy, czy wam się uda. Macie wbić pod tym filmem łapek dziewięć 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 dziewięć. O, zobaczymy. Kliknijcie łapeczkę teraz. Może wbijemy te dziewięć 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 łapek. O, dla niego kliknijcie łapeczkę. <laughs> Kto teraz widzi. Ale niestety ten kod jest nieprawidłowy. Dziwne. Mogę chodzić po tym, ale jak się stąd wydostać? Ej! Ej, jak się stąd wydostać? Ratunku, co mi robi ten gościu? Znika, pojawia się na twarzy. Yy, jak stąd wyjść? I czemu ja nie mogę siebie widzieć? Musimy odgadnąć ten kod. Dobra, osiem, trzy, czekaj, jeszcze raz. E, osiem, trzy, cztery, dwa. Enter. No zły! Czemu zły? Ej, słyszę tego szczura jakby za drzwiami. Jeszcze raz. Znajdź czwórkę. Okej, no to znalazłem. Enter. No też nie, no co jest grane? cztery git kodę. dwa, ja tego nie ogarniam. Czekaj, cztery, dwa, osiem, trzy. I? No nie, złe. O, czekaj, padłem, co się stało? Wydostałem się. Ej, gdzie ja teraz jestem? Wow! A nie, tutaj byłem na początku. <laughs> Jesteśmy z powrotem, ale mam cztery sery w ciągu dalszym. Tam po prostu nie mogłem przejść, wiecie? O nie, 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 ten szczur biegnie za nami! O ile tu jest ludzi, patrzcie, wow! Ten szczur biegnie za nami, uciekajcie, w nogi, w nogi. Mam ser! Piąty ser! Tak! Jest! Pięć serów z dziewięciu. Uwaga, bo ten szczur gdzieś tutaj, tutaj biegnie. Coraz więcej serków mamy, więc zaraz powinniśmy się stąd jakoś wydostać. Może odnajdziemy jakieś tajne sekrety. Tu mamy przejście, do którego jeszcze nie mogę wejść. O! Biegnie szczur, biegnie szczur. Nie, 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 w nogi, w nogi, dziewczynie! Dziewczynko, biegnij! Szybko, szybko, o, tu jest safe zone. A dobra, do safe zone'u jeszcze nie idę. Szczur pobiegł za jakąś dziewczyną, więc ja szybko uciekam. <laughs> Biegniemy sobie na prawo. Tutaj ser już podniosłem, nie ma. I idziemy na lewo teraz. O nie! Teraz stanie przy... Skąd tutaj się nagle wziął? Bierz tego chłopaka, nie mnie! <laughs> Ścigaj jego! A! Zostaw, bierz jego! On jest bardziej mięsisty, ja jestem kościsty. Dawaj, szczurze, no nie! Puszczaj nas! Puszczaj! A nie mam czerwonego klucza. O nie! Znowu biegnie! Co jest? Mogę paść, mogę paść! Nie, nie, bo jeszcze mnie zje, bo jeszcze mnie zje. Brakuje mi parę serków, no. Gdzie one są? Z tej strony też nie ma, tutaj też nie ma. Ej, bo miałem zielony klucz i go już nie mam. Te, też nie mam ekstra serku, bo to wtedy on już możemy zjeść i będzie dosłownie po mnie. Jeszcze brakuje mi czterech serków. No bardzo mało generalnie. Gdzie one tutaj są? Okej, biegnę sam, jest cisza i spokój. Nie widzę. O, tu jest pięć z dziewięciu. To jest też jakieś przejście, tylko że zamknięte. Na razie szczura nie słychać, nie widać. Tutaj byłem już wcześniej. Dobra, potrzebujemy iść bardziej. Tutaj też byłem wcześniej. Potrzebujemy znaleźć chyba tego kluczu, ale nie, ja tutaj też przyszedłem. Szukajmy innego kluczu, może niebieskiego. Czekaj, słyszałem, gdzieś przebiegał tu bardzo blisko. Bądźmy ostrożni, bo on może tu być. O, jest przejście, ale to czerwony klucz wymaga. Jeszcze czerwonego nie mam.
Może tu będzie odblokowane? Nie, jeszcze nie mogę przejść, a tam też jest serek do wzięcia, nie? Idziemy sobie, wracamy z powrotem bardziej, tak musimy na środek pójść, bo jeszcze środka nie ogarnąłem. O, o, coś tutaj może być, coś tutaj może być, ale słyszę szczura, który sobie tutaj biegnie, właśnie go słyszę! Zostaw mnie, bo możesz mnie teraz zjeść! Nie mam tego dodatkowego serka. O, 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 jest bardzo blisko mnie, jest bardzo blisko mnie, czemu mnie ściga, gdzie są inni, gdzie są inni? Czy on z innych zjadł? Nie, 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 dobra, uciekłem mu, super, zwrócił. Mogę wejść z powrotem. I sobie ucieka, nie wraca! <laughs> Okej. O, o, ale cię wystraszyłem, jaki on szybki jest w ogóle. Gdzie są inni gracze? No ścigaj innych, a nie ciągle mnie. Tylko czterech serków, no. Cisza, spokój. Ech, czekajcie, czekajcie, muszę się skupić. Damy radę, damy radę, nie możemy je zjeść, nie możemy je zjeść. Cofnijmy się na spokojnie, powolutku. O nie, słyszę go, słyszę go, on tu gdzieś jest, czekaj, czekaj. Biegnie na lewą. Ej, on tu gdzieś jest, on tu gdzieś jest, on tu jest, gdzie jest, gdzie on jest, gdzie on jest, z jakiej strony, z lewej czy z prawej? Nie wiem, nie wiem. O, ale on mnie straszy ten szczur, no. Jakiej on jest strony? Czekaj, może z prawej. O, słyszę go, jak pobiegł na prawą bardziej. Za jakimś chyba graczem pobiegł, wiecie? Mamy czystą drogę jak na razie. O nie, biegnie z powrotem. Tutaj, tutaj gdzieś on jest, tam w oddali. Tam gdzieś on w oddali jest. O, o, widzę, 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 widzicie? O, o, oj co, nie wejdziesz, nie wejdziesz, haha. O, jest kolega tutaj. Ale gdzie teraz mam pobiegnąć? Bo, o, czekaj, tutaj widzę jakieś pomieszczenie. Jest, będę miał... Nie, nie mam. Pff. No gdzie jest kolejne, no? Potrzebuję... Ej, dziewczynko, potrzebuję kluczu. Znasz, wiesz gdzie jest? Prowadź mnie, proszę, prowadź mnie. Zaprowadź mnie, dziewczynko, no. Ja tutaj nie widzę klucza, no proszę, zaprowadź mnie. Daj mi szansę. Będę biegł za tobą. Okej, biegniemy za nią. Dawaj, go, go, go. No biegnij, nie tutaj. Uważaj, bo tu szczur jeszcze przebiegnie. Nie, biegnij tutaj, biegnie tutaj. Nie mogę, tu jest... O nie, ślepa uliczka. Tu no, aż nas szczur może prze... Dawaj, no ziom, dokąd ja mam biegnąć? Nie wiem, ale tu jest szczur. Pobiegł, okej. Ten szczur pobiegł na szczęście za tą dziewczyną. Mnie oszczędził. Wraca, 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 on tu biegnie. Przejdźmy tędy. Ty no ja, nie, tutaj jest, co jest grane, jak wyskoczył, ta dziewczyna biegła. Ej, ona biegła z drugiej strony, czajcie? Lol. Dobra, ja nie widzę kolejnego serku, ale już się robi powoli groźnie. Może byśmy... Jest pięć dziewięć. Ej, czemu ja robię jakby pętlę? A o co tutaj chodzi? Czy ja nigdy się stąd nie wydostanę? Czekaj, na lewo byliśmy, nic tu nie ma. Tutaj też nic nie ma na milion procent, chyba że tam jest przejście na prawo. Nie, nie ma przejścia na prawo. Więc tam się nie przedostaniemy, bo potrzebujemy nie zielonego kluczu. Poza tym ja tam byłem i nie mogłem przejść. Tu jest coś czerwonego, tam też nie możemy przejść. Potrzebuję czerwonego kluczu, czerwonego. Może tutaj będzie, czekaj, po lewej. Oni uciekają. Gdzie oni uciekają? Gdzie oni biegną? Czekaj. Ej, oni też nie mogą przejść tam. Ha! Biegnijmy teraz razem z nimi. Ej, będzie super. Biegniemy teraz w czwórkę, uciekamy w czwórkę. Mam przyjaciół, mam kolegów. O, tutaj gdzieś szczur jest. E, przechodzimy dalej, biegniemy w czwórkę, biegniemy. O, Ściga nas w nogi! Aj, poszedł za mną, serio! Nie za mną! Ratunku, koledzy, nie zostawiajcie mnie! O, dobra, uciekłem na szczęście. Ale... Ej, czemu on mnie wybrał spośród czterech? Nie? Czajcie? O nie, znowu biegnie. Serio? No weź zostaw nas, no! Biegnie za dziewczyną! Dlaczego on cały czas do mnie gnie? Czy ja jestem taki ładny, czy jestem taki pachnący? Ty szczurze jeden, czekaj, cię zaraz rozwalę, słyszysz? A, zostaw mnie, zostaw mnie, szczurze, nie, bo to mnie dopadnie, mnie dopadnie! Jest blisko mnie! Nie, nie, co się stało? Co jest? Co? Co jest? Zjadł mnie? Ej, co to było? Idziemy dalej, może tutaj od początku nam się uda znaleźć, czekaj. Z tej strony sobie podejdźmy. Ej, szczurze, zostaw mnie, słyszysz? Jestem miły, jestem dobry, nie biegnij za mną, proszę, tylko szukam serków, potrzebuję. Okej, tu nie ma serku, z tej strony też nie ma. Może tutaj, o, słyszę go, biegnie, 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 jest tutaj. O, stoi, nie, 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 co się stało? Padłem. Nie dam rady, nie, nie dam rady, on mnie normalnie zjada, on cały czas na mnie biega. To jest nie fair, cały czas do mnie biega, non stop. A ostatni update tutaj był yy, w maju, dwudziestego maja, wow, nie, wcale niedawno, ej. Game version, to jest wersja, taka data. Zobaczymy, może będzie kolejny update, jak chcecie, no to subskrybujcie z dzwonkiem, żeby was nie ominął kolejny odcinek, a teraz możecie wbić na mojego Instagrama, Facebooka, gdzie są moje zdjęcia, napisać do mnie, dodać mnie do znajomych, zobaczyć. Też to możecie wbić na kanał do mojego brata, Sebek się nazywa, albo do kanału na mojej dziewczyny, Patty S. Oni też będą niedługo nagrywać Robloxa. Także widzimy się jutro, odcinki codziennie!